Siemanko, dzisiaj samochód, który wzbudza naprawdę wiele emocji. Jest to pierwsze w pełni elektryczne B M W, jakie powstało. No według niektórych specjalistów działu komentarzy to nie jest nawet samochód, a tym bardziej B M W. Srutu tutu, pęczek drutu. Proszę bardzo, samochód, nawet osobowy. No i jak byk też pisze tutaj, że jednak B M W. Ale oczywiście yy, samochodzik na bateryjki, dzieci lubią samochodziki na bateryjki, się nimi bawić. No kurczę, sam nie wiem. Dzieci przecież lubią, jak samochodzik robi brum brum. Ale jeśli ktoś nie jest dzieciaczkiem, nie jest zamknięty, jest otwarty na motoryzację, bo przecież motoryzacja jest bujna, to z pewnością takim samochodem się zainteresuje. Mimo iż produkcję tego modelu rozpoczęto już ładnych parę lat temu, to jest on wciąż strasznie zaawansowany. W dzisiejszym filmie obejrzymy sobie ten samochód z bliska, zmierzymy go raceboxem i się przejedziemy na próbę autostradową. Przed Wami B M W i trzy S z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Jest to topowa wersja tego modelu. Słabszy to po prostu i trzy, bez S na końcu. Nie wiem, czy o tym wiecie, ale jest to fenomenalny samochód do miasta. Więc nawet jeśli ktoś jest przeciwny elektromobilności, często pisze, że właśnie elektryk nadaje się do miasta, no to proszę, ja czytam komentarze i oczywiście widziałem takie, które sugerują, że przeciętny Polak dziennie robi tysiąc kilometrów i to w dodatku na raz. I to jest też ciekawe, bo taki przysłowiowy Passat w T D I ku, robiąc rocznie trzysta sześćdziesiąt pięć tysięcy kilometrów w takim razie, i tak będzie później wystawiony z przebiegiem stu osiemdziesięciu tysięcy. B M W i trzy czy i trzy S niczego nie udaje. Auto czterometrowe, także powiedzmy taki segment między B a C. Auto wygląda strasznie charakterystycznie. W zasadzie gdy spojrzymy na auta na naszych drogach, no to nie ma niczego podobnego. I też aż ciężko uwierzyć, że i trójka produkowana była, bo już nie jest, od dwa tysiące trzynastego roku. dwa tysiące trzynasty rok i taki design. No rok temu już przestało B M W produkować ten samochód, ponieważ był, był, był po prostu strasznie drogi w produkcji, zaawansowany. Tak jak wcześniej mówiłem, jest to pierwszy pojazd elektryczny, taki w pełni elektryczny od marki B M W. B M A się tutaj ostro spięła, by stworzyć ten wóz. No nie wiem już, możemy zacząć od tego, że był produkowany w fabryce samowystarczalnej, powiedzmy, zasilanej z takich zielonych po prostu źródeł energii odnawialnych. B M W też chciało, by ten samochód był lekki, no i waży tysiąc trzysta sześćdziesiąt pięć kilogramów z największą już baterią. A właśnie, jest to B M W i trzy S sto dwadzieścia Ah amperogodzin, czyli bateria ma tutaj Prawie trzydzieści osiem kilowatogodzin netto, ale o tym później. Zamiast wychodzić z założenia, by zrobić samochód no ciężki, ale z dużą baterią, kiedyś baterie były po prostu drogie, teraz są tańsze, więc teraz tak się robi. No to proszę, tutaj mamy wszystko, wszystko jest odelżone w tym samochodzie, nawet tutaj, nie wiem, no karoseria jest karbonowa, monokok taki i to w tym segmencie w miejskim samochodzie, takie zastosowanie. Auto też zaprojektowane w ten sposób, by było po prostu długowieczne, także materiały proszę. Wszystko jest plastikowe. Plastikowo-karbonowe w zasadzie, no nie będziemy mieli tutaj żadnego problemu z rdzą. Spójrzcie na ten dach. Jaki ordynarny karbon, jak w jakiejś M C. Dobrze to wygląda, taka kurczę surowizna. W ogóle jak się Wam takie B M W i trzy S podoba, możecie napisać w komentarzu. Jest to model poliftowy, ale polift od przedlifta w zasadzie różnił się, no tak nieznacznie raczej. Mamy tutaj zielone blachy, ponieważ jest to auto w pełni elektryczne i wcale nie jest to w przypadku i trójki takie oczywiste, ponieważ były wersje, tak można powiedzieć, z dopiskiem REX, które miały silnik też spalinowy, taki agregacik awaryjnie, ale i trójka, i REX, tankowanie raczej dla cieniaków, chociaż w zasadzie wtedy auto było w stanie zrobić brum brum, albo raczej taki brum stałe. Wygląda to jak jakiś samochód koncepcyjny, dopuszczony po prostu na drogi. Jeśli chodzi o przód, mamy tutaj nerki, ale tutaj oczywiście są zaślepki, no bo wloty, jakieś takie duża ilość wlotów nie jest nam potrzebna. Tutaj na dole jest jedyny wlocik, jest on prawdziwy. Wlot jest tutaj potrzebny, ponieważ ten samochód ma chłodzenie cieczą baterii i też ma grzałki. No właśnie przed testem tak się zastanawiałem, bo samochód wyszedł w dwa tysiące trzynastym roku i czy tutaj będzie chłodzenie baterii powietrzem, ale nie, ciecz. Kurczę pieczone, w prospekcie B M W przeczytałem, że nawet jest tutaj pompa ciepła już. Lampy też tutaj są jakby wtopione za taką taflą szklaną całą. To właściwie jest szkło, szkło, emblemacik chromowany, tutaj też taka listwa. Zderzak z tyłu, nie ma fejkowych wydechów, ma takie wyraźne tutaj zarysowania, które troszeczkę jakby nawiązują do pozostałych aut w gamie B M W. Taki można powiedzieć wściekły bobas. Bardzo ciekawa jest tutaj linia okien. No, o tym samochodzie można byłoby opowiadać, oglądać go z każdej strony. Wszystko jest tutaj inne jakby. Czy to z zewnątrz, czy to wewnątrz. No właśnie, jeśli chodzi o środek, to jest taka w zasadzie ciekawostka. Samochód koncepcyjny z homologacją. Ok, najpierw zajrzymy sobie do bagażnika. Wiele większych elektryków nie ma na przykład z przodu bagażnika, a tutaj też jest. Taki mały, ale jest. Bagażnik może nie za duży. No wielu mówi elektryk do miasta. W miejskich samochodach nie potrzeba nam jakiegoś olbrzymiego bagażnika. Ale nie, no z drugiej strony nie jest on wcale aż taki mały. Możemy sobie na przykład półkę usunąć, no to jeszcze mamy większą przestrzeń załadunkową.
Tutaj w ogóle na środku kamerka cofania w takim miejscu. Oczywiście jest tutaj system bezkluczykowy. W ogóle jest tutaj fajne wyposażenie. Tempomat aktywny, asystent e, na przykład kolizyjny jakiś, asystent uważania na pieszych. Miejsce z tyłu. No dwumetrowiec za dwumetrowcem będzie miał tutaj ciężko raczej się zmieścić, ale spróbujemy. Wejdę. Zobaczcie, jak to tutaj wygląda tak hardkorowo, surowo i ordynarnie. Ta karbonownia. No, ta karbonowa karoseria po prostu jest tutaj różnymi elementami obudowana. Samochód ten starano się też wyprodukować z takich ekologicznych materiałów. Wiele materiałów nawet pochodzi z odzysku i B M W wcale tego nie ukrywa, a wręcz jest z tego dumna i słusznie. Wiele osób się też może śmiać, że o, B M W, takie drogie auto premium, wprawdzie małe, ale premium, a takie materiały z, z odzysku, ale z drugiej strony, jakby tutaj był użyty po prostu taki normalny plastik, to zaraz w komentarzach byłaby sraczka, że to przecież nieekologiczne. Tutaj też są oczywiście normalne plastiki, ale ich ilość jest po prostu ograniczona. To jest takie ciekawe, szorstkie w dotyku. To, co widzicie, to jest to pewna taka delikatna faktura i czujemy to pod palcem, ale nie jest to jakaś sierść z dzika. Tutaj oczywiście ekoskórka, podłokietnik. Tutaj miękki materiał akurat. Tapicerki oczywiście też są tutaj ekologiczne. Hashtag i trzy, no jak mogłoby być tutaj inaczej? Podłokietnik dla pasażerów z tyłu jest tutaj. Tutaj dalej jest kontynuacja materiałem. Tutaj można zamknąć sobie drzwi za to, ale wejdziemy do środka. W zasadzie to bym się tutaj jakoś tak też zmieścił, ale tutaj jest uchwyt, proszę. Myślę, że cztery osoby, zwracam uwagę, bo to jest auto czteroosobowe, które by miały po sto osiemdziesiąt centymetrów wzrostu, spokojnie by tutaj się zmieściły. Jednak no, jeśli chodzi o dwumetrowca, fotel wyregulowany jest pode mnie. Ja tak siedzę sobie tutaj dość wygodnie. No to niestety niecny rozkrok jest. Oczywiście gdzieś po mieście wytrzymałbym tutaj i mógłbym zostać przetransportowany z tyłu. No wiecie, no, mówimy ciągle o aucie miejskim, nie na trasy po tysiąc kilometrów, chociażby można było teoretycznie, ale na przykład taki wypad, nie wiem, Szczecin, Międzyzdroje i powrót, no to na raz tutaj normalnie lecimy. To strasznie tanio jeszcze, jak podładujemy się w domu, to już w ogóle śmiech na sali, ponieważ ten samochód też bardzo mało zużywa prądu. Akurat nie mamy podłokietnika, po środku uchwyty na kubki. Takie są tutaj okienka dla pasażerów z tyłu. Wszystko tutaj wygląda zupełnie inaczej, nawet te fotele, takie jakby półkubełkowe. No i ta deska rozdzielcza, no był tutaj jakiś elegancki pomysł. Koncept z homologacją. Zamykamy tylne drzwi. Tutaj też u góry zawiasy. Proszę, w ogóle tak to wygląda. Tutaj I tutaj na dole. Chciałbym powiedzieć, że nie ma tutaj słupka B, ale jest on tutaj. Po prostu są drzwi i w drzwiach mamy też pasy. W sumie to jeszcze nie miałem auta zbudowanego na karbonowym monokoku. No i boczek drzwiowy z przodu. Jest podobna sytuacja jak z tyłu, tylko drzwi są dłuższe. Tutaj tkanina, taka ekoskórka. Podłokietniki mogłyby być tutaj bardziej miękkie. Jest to oczywiście miękkie, jest gąbka, ale powiedzmy. No i tutaj ten ciekawy taki dziwny materiał. Ten samochód tak, jest sztywno zestrojony, ma sztywne dosyć zawieszenie, no dość sztywno też siedzi się w tych fotelach, także tutaj podłokietnik, no jest spójność. Fotele manualnie regulowane. Ogólnie co tutaj w tym samochodzie jeszcze mogło być? Panoramiczne okno dachowe, no ale jest karbonowy dach, według mnie fajnie. Mogły być też skóry czy nagłośnienie Harman Kardon, a tak to chyba jest taka, no raczej dobrze bardzo wyposażona wersja. Tapicerka. Nie wiem, ja tutaj w ogóle nie odczuwam, by to było jakieś ekologiczne i tak dalej. Auto ma jakoś chyba sześćdziesiąt tysięcy kilometrów przebiegu. Zużycie zerowe wszędzie tutaj w kabinie, wszędzie. Też takie te niebieskie urozmaicenia wszędzie wewnątrz, jak i z zewnątrz. O, tutaj to samo na kierownicy, ale dobra, wejdę i się przeparkuję troszeczkę. Odpalimy sobie bestię. I proszę bardzo, chciałem wam pokazać w ogóle zużycie prądu. dziesięć i dziewięć kilowatogodzin z kilkunastu kilometrów. No jechałem tutaj z centrum Szczecina w temperaturach od trzech do czterech stopni. Tryby Eco Pro oraz Eco Pro Plus. Jednak w ogóle tutaj nie zmarzłem. No zużycie energii elektrycznej tego samochodu jest strasznie niskie. No ale wiecie, jeśli auto jest lekkie, ma troszkę mniejszą baterię, no to nadrabia tutaj za to zużyciem. W ogóle obrócę sobie, żeby wnętrze było lepiej widać. Myślę, że teraz będzie optymalnie. P. Tu jest w ogóle manetka do jazdy. Proszę bardzo. R, N, D i P. Tak ciągniemy tutaj za ucho. Wydawałoby się, że fajny samochód dla nauczyciela, ale chyba w dzisiejszych czasach jakby nauczyciel pociągnął kogoś za ucho, jakiegoś ucznia, to by chyba poszedł do więzienia. Jak ja chodziłem do podstawówki, no to takie rzeczy niestety widywałem. No i proszę. Widok z perspektywy kierowcy. Widoczność jest bardzo spoko. Kamerka cofania, też super rozdzielczość, jest ona szerokokątna. Bardzo ładne kolory pokazuje. Kierownica okrągła, bez żadnych podcięć, jednak jeśli chodzi o udziwnienia, no to tutaj mamy e, ten taki jakby wieniec niebieski. Tutaj przyciski, to akurat normalne, tak jak w B M kach, ale kiera ogólnie no jest trochę inna. W tym samochodzie wszystko musi być inne, nawet wieniec jest tutaj raczej cieńszy, jeśli porównamy do innych B M ek, raczej jest cienki jak na tak nowe auto. No i tutaj mamy jeszcze taki dodatkowy ekran, proszę bardzo, tutaj jest komputer pokładowy.
No i takie funkcje. Teraz jest dziewięć i pół stopnia, ale auto też ciemne, to się nagrzało, rano było zimno. Jeśli chodzi o wskaźnik baterii, no to jest on tutaj, to niebieskie. Teraz pokazuje mi zasięg dwieście pięćdziesiąt siedem kilometrów, ale on się ciągle zwiększa. Nawet pokażę Wam coś. Proszę. Tryby jazdy. I tutaj dam sobie teraz Eco Pro i Eco Pro Plus. O, może z tej perspektywy, no to zobaczcie, jak tutaj się od razu zasięg zmienia. Proszę. Tak pokazuje ponad trzysta kilometrów, jak się tak naładuje na maksa, ale gdybym tutaj, yy, pojeździł sobie jeszcze tym samochodem, no ten zasięg ciągle się tutaj zmienia i po prostu dopasowuje pod jazdę, to nawet zimą coś czuję, zrobiłbym tutaj ponad trzysta kilometrów. Deska rozdzielcza, aż ciężko to wszystko ująć w słowach. Zobaczcie, jest ona bardzo wysunięta do przodu. Tutaj jest takie zagłębienie, taka jakby cała wanienka. Tutaj taka jakby narośl, z której wyrasta ekran. Jest tutaj prześwit. Jest to powiedzmy takie wiszące. Srebrne dekory, ale są też w i trójkach czy i trójkach S e, drewniane tutaj wykończenia. Drewno eukaliptusowe, które jest po prostu też e, łatwiejsze w obróbce, nie potrzebuje chemii. Stąd też właśnie eukaliptus został wybrany. A technologia obróbki tego drewna nawet ma w przypadku i trójki jakiś certyfikat, że jest to faktycznie ekologiczne. No widzicie, jak B M W się strasznie przyłożyło do tego samochodu. Nie, on trochę kosztował, ale podejrzewam, że nie miało tutaj B M W zbyt wysokiej marży na tym aucie. Po prostu chcieli, żeby taki wóz powstał. Panel centralny. Mamy tutaj pełno fizycznych przycisków. No teraz w samochodach to w większości ekrany się stosuje i tak dalej. A tutaj akurat ekran nie jest nawet dotykowy, ponieważ obsługuje go się za pomocą tej rolki iDrive. No i tutaj kolejne przyciski fizyczne, tutaj głośniej, ciszej, obsługa klimatyzacji, podgrzewane fotele, automatyczny nawiew. Oczywiście auto ma, można powiedzieć, ogrzewanie postojowe, aplikacje, wszystko można sobie tutaj ustawiać, odpalać, ładowanie i tak dalej. Tutaj jak w innych B M W, e, się ustawia swoje jakby takie funkcje ulubione, albo stacje radiowe, na przykład tutaj Apple CarPlay. Akurat nie ma tutaj Android Auto, ale Apple CarPlay jest. Tutaj kontrola trakcji, no proszę. I tutaj komputer pokładowy podróży. W ogóle wciśniemy sobie ten komputer pokładowy podróży. Proszę, moje zużycie energii elektrycznej z czterdziestu czterech kilometrów, jak sobie jeżdżę tym samochodem. Średnia prędkość dwadzieścia trzy i osiem, raczej większość w mieście dwanaście i pół. Nawiewy też w zasadzie normalne. Tutaj na dole i po bokach. Lusterka fotochromowe. Co tutaj jeszcze? Jeśli chodzi o dolną część kabiny, też zobaczcie, ile jest tutaj miejsca. Ten tunel środkowy jest po prostu dotąd. Tutaj mamy uchwyty na kubki.
A tutaj jest przestrzeń. Tutaj w zasadzie jest jeden taki wielki dywanik, ale tutaj też emblemat i trzy. Tutaj jeszcze taka gumeczka na coś. Wszystkie na dole dywaniki, jak przystało na B M W, są super jakości. Nawet oryginalny dywanik po sześćdziesięciu tysiącach w ogóle tutaj nie ma zużycia. W ogóle tutaj nawet na kierownicy, nigdzie na tych plastikach. Ręczny, elektryczny. Tutaj mamy też schowek. Tutaj mój kabelek do ładowania IQOSa. No widzicie, tym autem akurat kilka dni sobie jeżdżę. I tak się tutaj troszeczkę rozgościłem. Podłokietnik regulowany w jednej płaszczyźnie i tutaj miejsce na telefon. Oczywiście jest tutaj też Bluetooth i tak dalej. Kabina w ogóle, jak na taki mały samochód, jest strasznie obszerna. Wprawdzie nie jest aż taka szeroka, blisko siebie raczej tutaj siedzimy, ale tutaj, no tak z oddechem tutaj możemy sobie siedzieć na luzaku. W ogóle miejsce na kolana. Pozycja za kierownicą. Kierownica, zobaczcie, jak ona się tutaj też reguluje, jaka duża część i też jaki jest zakres regulacji, jak można sobie ją tutaj odsunąć. Siedzi się wyżej, ale generalnie jeśli chodzi o kierownicę czy też pedały, no jak w takim B M W w suwie. Auto jest troszkę wyższe i jak ja tutaj siedzę i powiedzmy podjeżdża obok mnie, no nie wiem, taki Chrysler Pacifica na przykład, albo B M W X trzy, G L C Mercedes, no to tutaj z kierowcami siedzę na równi. W mieście widoczność z wyższej perspektywy też jest oczywiście spoko. P. Gasimy, tutaj się gasi i odpala samochód. No i jeszcze słowo o silniku, parametrach, czy też baterii i ładowaniu. Silnik mamy tutaj z tyłu, ponieważ takie i trzy jest to tylnonapędowy samochód, jak na B M W przystało. Chociaż akurat w dzisiejszych czasach wcale nie jest to takie oczywiste, ale tylnonapędówka. I silnik elektryczny generuje tu sto osiemdziesiąt cztery konie mechaniczne oraz dwieście siedemdziesiąt niutonometrów. No i to wszystko jest dostępne momentalnie. Przypominam, masa własna tysiąc trzysta sześćdziesiąt pięć kilogramów. Ten samochód naprawdę się odpycha. Prędkość maksymalna może nie jest za wysoka, bo wynosi sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę według producenta. Ale do miasta sto sześćdziesiąt se po mieście jest wystarczająca wartość. Jeśli mowa o przyspieszeniu, producent deklaruje sześć i dziewięć sekundy do setki. Oj, można się tutaj naciąć. Ktoś sobie myśli, o taki miejski bąbel trochę wściekły. No to kurczę jest ciężko, trzeba się spinać, by go wyciąć. Bateria czterdzieści dwie kilowatogodziny, jest ona umieszczona w podłodze, czterdzieści dwie kilowatogodziny brutto, pojemność użytkowa trzydzieści siedem i dziewięć, także jest to jakiś buforek. Ładowanie jest tutaj takie dosyć ciekawe. Z A C naładujemy ten samochód z prędkością jedenastu kilowatów, jednak jeśli chodzi o takiego C C S-ika, w ogóle gniazdo ładowania, proszę bardzo, takie zaślepeczki.
To było E trzydzieści sześć trzysta dwadzieścia pięć T D S. Rzadkość. Na szybkiej ładowarce prędkość maksymalna ładowania wynosi pięćdziesiąt kilowatów, ale, ale spójrzcie sobie na wykres prędkości, jak on tutaj przebiega. Ja sobie zamknę. Do dziewięćdziesięciu procent, do osiemdziesięciu sześciu procent gdzieś mamy pełną prawie prędkość ładowania. Także nie jest może ona taka najwyższa, ale za to średnia jest taka w miarę. No, patrząc jeszcze tutaj na wielkość baterii, też niższe zużycie, jest spoko. Co do zużycia to nie wiem, no ja autem jeżdżę od wczoraj i mam dwanaście i pół kilowatogodzin na sto kilometrów, a naprawdę była chłodna noc, takie zero do trzech stopni na plusie, także raczej tak zimowo. No latem myślę, że tutaj średnia byłaby do uzyskania poniżej dziesięciu kilowatogodzin na sto kilometrów i to średnio w mieście. Poza miastem w trasie, no to wiadomo, troszeczkę więcej. Znaczy troszeczkę więcej, po prostu więcej. No nie wiem, może jutro nakręcę test zużycia energii elektrycznej tego samochodu. Zobaczymy. W tym odcinku bez ekodrivingu, tylko próba autostradowa, także teraz możemy przenieść się na mój parking operacyjny przed Szmyln na Kołbie. Okej, to palimy bestię. Proszę bardzo. W ogóle wcześniej chyba nie wspomniałem wam, jakie tutaj są felgi dwudziestocalowe. Z przodu oponki sto siedemdziesiąt pięć zaledwie, ale w i trójkach, takich normalnych bez S, to są chyba jeszcze węższe. Z tyłu tutaj mamy sto dziewięćdziesiąt pięć. No i okej, wszystko jest odpalone. Około osiemnaście kilowatogodzin na sto kilometrów mi tutaj zużyło auto średnio, jadąc z okolic Wielgowa na Kołbaskowo. Jechałem mniej więcej od stu do stu trzydziestu kilometrów na godzinę. Taki pod wiatr troszeczkę. Wydaje mi się, że jeśli chodzi o zużycie energii elektrycznej, to w mieście ten samochód będzie zużywał troszeczkę mniej niż model trzy S R plus, takiego jak ja mam. Jest to bardzo ekonomiczny samochód, ale na trasie chyba trochę więcej. Tak coś mi się wydaje. To D ciągniemy za ucho. Sport. No i dobra, możemy startować. Auto jest w ogóle dość narowiste w trybie sport. W tych pozostałych trybach, bardziej w Eco Pro i Eco Pro Plus, to jest po prostu takie spokojniutkie bardzo, nie takie wrażliwe, aczkolwiek wciąż bardzo bezpośrednie. Zawieszenie jest dość sztywne. Tak troszeczkę jest, słuchaj, nie jest takie najcichsze wcale. Taki ogólnie sztywny ten samochód jest, ale buda też jest w miarę sztywna i bardzo czuły układ kierowniczy. Kierowniczy na... No właśnie.
No i proszę bardzo, producent deklaruje sześć i dziewięć, ten wóz osiąga sześć i osiem na równym. Bardzo ładnie. Wystarczają do miasta? No ja pierniczę. Okej, tutaj mamy ograniczenie do osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Policja swoim Land Roverem już czeka na takich jak ja. Nie, ja tutaj nie jestem przy żadnym przypałowcem, sobie przepisowo zawsze jeżdżę do drugiego zjazdu, czasami do trzeciego odcinkiem awaryjnym, ale tutaj coś czuję, że do pierwszego zjazdu będziemy mogli się przejechać. Ten samochód nic nie musi udowadniać, to jest auto miejskie. sto sześćdziesiąt wpisane i to wystarczy na auto miejskie przecież. No i dobra, już niemiecka strona, musiałem tutaj poprawić kamerę, bo się odczepiała. No i ciśniemy. No jak widzicie, do tej swojej prędkości maksymalnej, która wynosi sto sześćdziesiąt trzy kilometry na godzinę według G P S-u, auto buja się naprawdę szybciuteńko. No ale to jest maks. Jeszcze skasujemy sobie zużycie energii elektrycznej. Teraz lecimy pod górę. To pięć dyszek pod górę. Ciągle na kagańcu. Ale tutaj zaraz się wyrówna, to będzie lepiej. No i spada sobie. czterdzieści jeden. Ciągle trzymam do dechy. Nawet Formentora wycięliśmy, który jechał trochę wolniej. No, trzydzieści osiem. No i tak to tutaj wygląda. Ogólnie auto ma bardzo wrażliwy układ kierowniczy. Myślę, że też to jest związane z tym, no po prostu jest takie nerwowe. O kurcze pieczone. Czy ja włączyłem w ogóle tutaj tą, na, tą kamerę? Chyba nie, ale widzieliście po G P S-ie. A takie sto sześćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt pięć według prędkościomierza ciągle. O tak to wygląda. Akurat kamera nagrała taki najważniejszy moment tutaj. Auto jest troszkę nerwowe przy tej prędkości. Wątpię, żeby się wywaliło. Ma nisko środek ciężkości, ale krótki rozstaw osi. No i ten układ kierowniczy taki kurczę do miasta, że praktycznie jedną ręką możemy po mieście jeździć sobie po skrzyżowaniach.
No nie jest to auto na takie szybsze trasy, no ale tak, nie wiem, ono mniej pali troszeczkę, jak tak się do stu dziesięciu jedzie. Myślę, że jak się jedzie szybciej, to Model trzy będzie bardziej ekonomiczny, ponieważ po prostu jest niższy. Ten samochód, taka i trzy S, nie ma może jakichś największych wymiarów, ale jest wysoka. No patrzcie, taki mistrz lewego pasa sobie tutaj leci. No i co takiemu zrobić? Podjadę go z tej strony, bo wyprzedzić nie mogę. No taki ciołek jedzie sobie. No ale w każdym razie, jeśli tak zrównamy się z takim C-Maxem, no to my siedzimy wyżej. Mimo że mamy auto miejskie. No patrzcie. Aż tutaj nie zrobię cięcia, żeby pokazać, no. Wstyd. Dobra. Zjeżdżamy sobie na pierwszym zjeździe za przejściem granicznym w Kołbaskowie na Lincoln, Penkun i takie tam mieścinki. Ale prowadzenie jest tutaj fajne takie. Bardzo mało się buja ten samochód. No tutaj akurat nie wykorzystamy. Hyundai Kona nas spowalnia. No takie rondo. Zużycie już spadło do trzydziestu. Ale tutaj jest narowiste. Kontroli trakcji tak do końca nie da się tutaj odłączyć. Da się ją ograniczyć. No kurczę. Zrobiłbym soundcheck, ale ten Hyundai Kona, sami wiecie, nie mogę tutaj za bardzo depnąć. No, ale z drugiej strony myślę, że jakiegoś ryku byśmy tutaj znowu nie usłyszeli. Tak mi się coś wydaje. Wjeżdżamy z powrotem na autostradę. No, po zakrętach, po mieście, czy po jakichś takich drogach, nie wiem. Jest ograniczenie do dziewięćdziesięciu oczywiście kilometrów na godzinę. No, nie jeden by tutaj się zdziwił, jakby mu taka i trójeczka na tyłek wsiadła. No i znowu za chwilę V-max. No i te sto sześćdziesiąt trzy według G P S-u to jest V-max i tutaj musimy zwalniać. Też jest tutaj ciekawe, że na komputer pokładowy może nam pokazywać chwilowe zużycie energii elektrycznej. Teraz pięćdziesiąt, czterdzieści cztery, czterdzieści. No i tutaj już trzydzieści coś pokazuje. Ale jak odpuścimy gaz, tylko wyprzedzę tego busa, to też pokazuje nam tutaj odzyskiwanie. Teraz odpuszczam całkowicie.
No proszę, dwadzieścia, dwadzieścia cztery. Po mieście nawet pięćdziesiąt, minus pięćdziesiąt pięć kilowatogodzin na sto kilometrów. Uważam, że jest to naprawdę świetny samochód do miasta. Jakieś krótsze trasy też możemy sobie oczywiście nim robić, ale raczej tutaj jest samochód, no nawet wizualnie, wymiarowo, jakieś walory tutaj użytkowe. Jaki on jest praktyczny w ogóle tutaj w środku. Możemy sobie torbę z zakupami po środku postawić. Nie, no nie. Chociaż nie, za tą gumkę można. Mieszczuch do miejskiej dżungli jak cholera. Mam nadzieję, że ta maszyna, jak i ten cały test Wam się niesamowicie podobały. Także pozdrawiam i do zobaczenia w jakimś kolejnym filmie. Na razie trzymajcie się. Jeszcze na koniec zobaczę zużycie energii. trzydzieści wyszło, jak tak sobie pędzluję.